Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie. Mamy środę, mamy szesnasty dzień lipca. Ja nazywam się Jacek Mądrzejewski, to jest Rozruch z trenerem Jackiem. Zapraszam, dziesięć minut, proste ćwiczenia. Obudzą Cię, pobudzą, dobudzą, wybudzą i rozbudzą. Maszeruj na dzień dobry, hop, hop, hop. Tak jest, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, zostań minutę, dwie, a po tej minucie zacznij ćwiczyć. Nieważne w jakim stroju jesteś, czy sportowym, czy też nie, dasz radę zrobić te ćwiczenia. One zmienią Twój poranek, one zmienią Twój dzień. Jestem właśnie tutaj po to. Otóż to. Dokładnie tak. I przejdź do biegu w miejscu. Przejdź do biegu w miejscu. Dołóż do tego ręce. Hop, hop, hop. Tak, bieg bokserski bardzo spokojny. Od razu boksujemy się z tym dniem. Możesz na stojąco, możesz yy, maszerując albo biec. Trzy, dwa, jeden. Świetnie. I dołóż pajacyka. Endorfiny za chwileczkę będą eksplodować. Lecimy, hop, z uśmiechem, z radością i z energią. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i fantastycznie. Prawa noga, przód, bok, albo z takim przeskokiem. Hop, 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 hop. Cztery, trzy, dwa, jeden i ostatni. I świetnie. Przypominam, wersja łatwiejsza, na stojąco, hop, w ten sposób. I lecimy. Jeszcze cztery razy. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. I ostatni raz. I świetnie. Poprawiamy matę. I uwaga, krążysz biodrami. Szeroko, pełne koła. Hop, hop. Super. Dziękuję Wam serdecznie za Waszą obecność. Dziękuję za to, że tutaj jesteście. Gratuluję i cieszę się bardzo. I w drugą stronę, że ten rozruch właśnie swój cel spełnia. Czyli jest uśmiech, jest radość, jest energia, przy tym jest ruch, aktywność fizyczna i o to właśnie chodzi. Dobra, wyrzucasz nogi do boku. Hop, hop w jedną stronę i w drugą. Super. Jeszcze chwilkę. I świetnie. Ok, uwaga, odwodzisz nóżką. Hop, hop, kto może, to w powietrzu. Hop, nie odkładasz nogi i robisz to w powietrzu. Jeżeli to jest za trudne dla Ciebie, za każdym razem odłóż w ten sposób. I ostatni raz. I pięknie. Druga strona to samo. Albo w powietrzu, hop, albo odkładasz sobie nóżkę tutaj i też wszystko jest ok. Ty decydujesz, którą wersję wybierzesz. Ostatni raz i świetnie. Stajemy szerzej, stajemy szerzej, tak jest. I uwaga, krążysz dookoła. Trzy razy w jedną stronę i trzy razy w drugą. Pełne koła. Chcesz jak najwięcej powierzchni pokoju, czy to ogrodu, czy to plaży, bo wiem, że też robicie na plaży te rozruchy.
To chcesz jak najwięcej tego powietrza zabrać. Tak, trzy razy w jedną stronę, trzy razy w drugą i świetnie. Rozruszajcie nadgarstki. Luz, wiecie o co chodzi. Zrzucamy trochę z siebie, bo za dużo tego jest w internecie, gdzie wszyscy wszystko chcą robić na tip-top. My tutaj zrzucamy rączki troszkę, pach, pach, pach. Tak jest, łapiemy uśmiech, łapiemy tę energię ode mnie i wchodzimy w tę środę. Dobrze, uwaga. Wersja łatwiejsza, standardowa wersja, kto wie, to schodzi do podporu i wraca. Wersja łatwiejsza. Na kolankach się kładziesz, hop, i tutaj na kolanach wracasz. Wersja standardowa, schodzisz w dół, hop i wracasz. Pięć razy. Let's go! To nawet można zrobić w piżamie, słuchajcie. To nawet można zrobić w sukience czy w dżinsach. Dasz radę, nie ma zmiłuj, nie ma wymówek. A ja powiem więcej. Działaj pomimo. To jest najważniejsze. Wersja łatwiejsza, zobaczcie, klękasz, kładziesz się i wstajesz. Jeżeli jeszcze dzisiaj nie jesteś w stanie zrobić tyle powtórzeń, co ja w tym czasie, to nie ma żadnego problemu. Jesteś na prawej nóżce, lewa noga z przodu, dwie ręce przed sobą. I jak masz lewą nogę z przodu, to prawa ręka otwiera się za siebie. Hop. Hop. Super. Cztery. Pięć. Sześć. Do dziesięciu aż. Wydech do zewnątrz. Niech wzrok idzie za dłonią też do zewnątrz. Jeszcze dwa. Raz i ostatni raz. I pięknie. Obracam się. Wy nie musicie się obracać, możecie tylko nogę zmienić. Ja chcę tu robić cały czas przodem do Was. Hop. Brzuszek napięty. I super. I w ten sposób dziesięć powtórzeń. Super. Wdech, wydech do zewnątrz, wdech do środka. Wydech do zewnątrz, wdech do środka. O to właśnie chodzi. Bez jakiejś spiny, ale regularnie. To jest najważniejsze. Nie musisz być idealna. Musisz być regularna. To jest podstawa. Regularność zawsze będzie wygrywać z intensywnością. Tutaj nie ma zmiłuj. Zostajecie w tej pozycji i w tej pozycji krążymy ramionami w tył. Hop, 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 hop. I super. Opierasz się teraz dwoma dłońmi obok stopy. Tak. Przenosisz ciężar ciała do przodu. Prawa stopa cała na podłodze i prawa ręka otwiera się pięć razy do zewnątrz.
I super, o to chodzi. Druga strona. Teraz lewa noga z przodu, prawa, prawe kolanko na podłodze, było do tyłu krążenie i teraz do przodu. Hop, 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 hop. Jeszcze chwilkę. Ostatni raz. Super. Przenosisz ciężar ciała do przodu. Tak jest. Możesz sobie podnieść tutaj nawet nogę do góry, jeżeli chcesz. Hop. I otwierasz się do zewnątrz pięć razy. Kolanko wys- wysuń do zewnątrz. Tak. Ostatni raz. I pięknie. Super. Przechodzę do klęku. W klęku, tak jak jestem teraz. Uwaga, wypychasz mocno barki w górę, jak najmocniej barki w górę. Tak. Pępek do pleców, podwijasz miednicę. Prawa ręka do przodu, lewa noga do tyłu, wracasz. I druga strona. Lewa ręka, prawa noga. Czyli naprzemiennie. Raz jedna, raz druga. Przytrzymaj chwilkę w rozciągnięciu, wróć. Podwiń ogon, przytrzymaj, wróć. Wypychaj barki w górę. Hop. Tak, za każdym razem ustaw od nowa pozycję. Hop. I jeszcze dwa razy. Za każdym razem ustaw od nowa pozycję. Świetnie. Trzeba usiąść sobie na piętach, głowa do podłogi. Wysuń mocno dłonie przed siebie. Tak. I przytrzymaj chwilę. Puść luźno łopatki. Niech te dłonie podejdą jeszcze trochę do przodu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i okej. Świetnie. Trzeba położyć się na plecki. Robi się gorąco. Trzeba położyć się na plecy. To będzie dobra środa. Hop, w ten sposób trzymasz, tak? I wersja trudniejsza. Możesz zrobić rowerek i dać ręce za siebie. Hop, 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 hop. I w ten sposób działasz. Jeszcze dziesięć sekund. I pięknie, fantastycznie. Trzeba wstać i uwaga, biegniemy sobie w miejscu albo maszerujecie. Trzy kroki dosłownie, łapiecie nogę z tyłu, kolano przy kolanie, biodro w przód i puszczasz. I druga strona, to samo. Hop, biodro w przód i puszczasz. I druga strona znowu. Po dwa razy na nogę. Tak. I ostatni raz. I pięknie, fantastycznie. I na koniec jeszcze dziesięć pajacyków. Jak nie możesz skakać, przypominam, chodzisz do boku. Hop, hop, cztery, trzy, dwa, jeden i stop. I uśmiech, radość i energia. Dziękuję Ci serdecznie za dzisiaj. Widzimy się jutro. Środa minie, tydzień zginie. Dobrej środy. Uśmiech, radość i energia. Pa!